Okej. Witam Chodno i Ozięble
Witam Ozięble, Jakub.
lub kanał Ice Seals. Cóż, e, troszeczkę się pozmieniało. Robi się coraz cieplej, a naszym założeniem mimo wszystko jest promowanie aktywności fizycznej. E, głównie przez morsowanie, bo to jest łatwo, jak jest zimna woda. Obecnie jest troszeczkę cieplej. E, ale co? My się nie poddajemy, będziemy dalej namawiali Was wszystkich do różnych aktywności fizycznych. Jedną z aktywności, którą na pewno będziemy omawiali, jest Jakuba specjalizacja.
Twoja jazda na rowerze może.
Dobra, najpierw ja opowiem o mojej, a ja to przyciągnij drugą krę z lodem.
<laughs> Zaraz przyniosę, zaraz przyprowadzę.
<laughs> Bo no, przyciągnij ją, bo, bo
Dobrze, opowiadaj, zaraz wracam. Nie, nie, czekajcie na mnie.
Jakub zaraz wraca. Ja będę Wam opowiadał o mojej bardzo takiej, powiedzmy sobie, ulubianej przeze mnie aktywności, czyli jazda na rowerze. Niekoniecznie o wschodzie słońca, tak jak dzisiaj siedzimy w wodzie, no ale po prostu konieczność. Zaczyna się już robić troszeczkę ciepło, to jest jedyny moment, gdy faktycznie jest taka temperatura, że można sobie posiedzieć w wodzie i ma to jakiś sens, jeżeli chodzi o wychładzanie. Ja będę prowadził jakieś historie z tego, jak fajnie pojeździć na rowerze. Najprawdopodobniej M T B, może szosówka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast ja
Powiedz wcześniej, to sobie taki sprawię, bo mój to jest ani taki, ani taki w tej chwili.
jakikolwiek będę miał dwa koła, na, ka- na każdym cię objadę.
No, obie... Kupię sobie trzy kółkę, jak dla dzieci.
Dobra, okej. Natomiast Jakub, Jakub, czym tu będziesz trzymaj krę? Tak, w ogóle dzisiaj nadajemy z kry lodowej, później pokażemy.
Ja się zajmę strefą, może nie roz, rozbudowy, ale zadbania o sprawność fizyczną, wykorzystując do tego kalistenikę. Dla osób, które nie wiedzą, jest to, są to po prostu ćwiczenia z masą, z włas, masą własnego ciała. Oczywiście ewentualnie będzie można użyć jakichś tam lżejszych ciężarów,
Jakub, jakiś challenge robimy na tą okazję?
ale to o challenge'u jeszcze pomyślimy, dowiecie się w najbliższym odcinku. Albo w pierwszym o kalistenice. Mam nadzieję, że już niedługo się pojawi. I tak jak Luke powiedział, on się zajmie jazdą na rowerze, ja się zajmę kalisteniką, ale nie będzie też brakować innych aktywności, może na zasadzie sugerowania, jak wam to się to nie odpowiada, to nie jest dla was, spróbujecie może wtedy czegoś innego, niekoniecznie może będziemy wnikać w jakieś szczegóły.
Ale jeszcze... Natomiast my będziemy w miarę możliwości sprawdzali różne formy aktywności fizycznej, bo wiadomo, jakakolwiek aktywność jest lepsza niż żadna, więc lepiej się po prostu troszeczkę, troszeczkę poruszać niż wcale.
sto procent prawdy.
No dzisiaj mamy przygotowaną bardzo ekstremalną aktywność, jeżeli chodzi o O aktywność fizyczną, bo uznaliśmy, że skoro już weszliśmy do tej wody, jest troszeczkę jednak chłodno, to szkoda marnować ten czas po prostu na zwykłe wychładzanie się i nasza ekstremalna, jak to się mówi, ekstremalna aktywność na dzisiaj wygląda tak.
Mm, dobra, tak chciałeś. Tada!
Jakub, polej kawę.
Ja nie umiem tego obsługiwać. Ty polej.
To, to, to trzymaj kres kamerą.
Ty polej. Czekaj, troszkę to spróbuję obrócić. O.
Kawa jest kawa. Jest to pierwsza edycja szachów wodnych. Pomysł i wykonanie <clears throat> wiadomo kto,
Tak. Pomysł był mój, przepraszam.
ale wykonanie moje.
Czyli pomysł i wykonanie nasze.
Także słuchajcie, aktywność naprawdę jest ekstremalna. Jest to tak, mi się wydaje, że to jest coś grubo powyżej wyciskania folii bąbelkowej pod wodą. Co Jakub myślisz?
Tak. Tak.
Dobra, ja, ja by chyba ten, nie?
Nie, nigdy, od razu zapowiem, że nigdy ze sobą nie graliśmy. Niedawno się dowiedziałem w ogóle, że Luke też gra w szachy, no bo ja wiem, że ja gram, tak? Yy, natomiast ja gram. Znam ruchy, znam posunięcia, mam nadzieję, że Luke też zna. On nie, nie wyszedł pionkiem bandowym, ani innego dziwnego ruchu nie wykonał, więc prawdopodobnie coś potrafi.
Okej. Kurczę, Jakub zrobił reset, mogę coś mu pochować z pionków, ale mógłby się zorientować, za wczesna gra.
Zorientowałbym się, uwierz mi.
Dobra, to teraz sobie wyjedziemy tutaj.
Dobrze.
Mam nadzieję, że nie słodzisz.
Kawy? Absolutnie.
To dobrze, posoliłem. Jakub, szach. Jakub właśnie oberwał.
Wszystko tak?
Tak, się wciska zapłon, sprzęgło, tak, sprzęgło gaz, nie?
To tak?
Ja w zasadzie to teraz twój ruch, nie? A jak łokciem sobie zaraz króla strącisz, to dalej uważamy, że to twoja po prostu porażka będzie.
Nie, to nie. To jest. To nie będzie porażka, ale oczywiście. Yy... No widzisz, ty też nie wszystko widzisz. No jak to brzmi dziwnie. Mój drogi, bo przecież mogłeś mi tu hetmanem skoczka odbić, ale jak nie chciałeś, to nie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mogłem.
No mogłeś, pewnie, że mogłeś.
Jednak tą drugą, jednak te kry jakby przymarzły do siebie, to byśmy nie musieli tutaj korygować ustawienia.
Spokojnie, następnym razem kry przymarzną, ale następnym razem będzie jakaś inna aktywność.
No.
I to, i to będzie dopiero aktywność, jeżeli chodzi o aktywności w wodzie.
Coś wymyślimy. Czyli jednak to, co, to, o czym rozmawialiśmy.
Tak, to, to będzie gruba sprawa.
Dobra, dobra, bo już nie...
Tak patrzę na tych wszystkich ludzi na brzegu, co tam nas obserwują.
No. Nie no, bo już jest przecież tak ciepło, że się plażing zaczyna.
<laughs> Muszę mieć niezłą zwałkę.
Dlaczego? Gdyby na filmiku nie, nie było dokładnie widać, jakie posunięcia wykonujemy, a, osob-, a byłyby osoby zainteresowane, to dajcie znać, to zamieścimy pod filmem rozpi-, rozpiskę z posunięciami.
Transkrypcja?
Może.
Ale kto będzie to pamiętał?
No ja odczytam z filmiku.
Okej.
Chyba.
Okay. Zwłaszcza ten, zwłaszcza ten moment, jak kamerę zrzuciłeś.
Będę pamiętał. Tak. <laughs> Spojrzymy może z perspektywy mojej, jak to wygląda. Widzicie?
Tak wygląda luk, który się opala.
Widzicie, jak ja cierpię? <laughs> O.
Teraz z mojej perspektywy, jak to Jakub wygląda. Cóż, nie będziemy przedłużali, to znaczy będziemy przedłużali, ale nie z wami. Żegnamy ozięble i chłodno.
Tak, Luke złapał zwiechę. Musi się zastanowić, co dalej.
A nasza kra z szachami na dzisiaj właściwie odpływa. Nara.